Cześć dziewczyny, witamy Was w naszym kolejnym filmiku. Dzisiaj gościnnie jest u mnie Ola i ja dzisiaj gościnnie goszczę u Oli. Dzisiaj bardzo pozdrawiamy Martynkę, nie ma jej dzisiaj z nami, ale mam nadzieję, że w styczniu jakoś nakręcimy jakiś wspólny haul tradycyjnie. A dzisiaj mamy dla Was filmik.
O czesaniu.
Nie wiemy, czy wyjdzie, ale improwizujemy.
Tak, dzisiaj poświęcę moje włosy. Ania się nimi trochę pobawi i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra.
Bardzo ciekawe. Tak, mamy takie warunki dosyć ekstremalne, bo światło jest tylko w tym miejscu takie w miarę, więc się będziemy trochę tutaj wyginać. Ola ma włosy trochę długie, takie, że po prostu nie wiem, czy ja coś z nimi nie zrobię. Dobra, ja zawsze zaczynam od natapirowania włosów, bo yy, co by nie było, włosy nie wyglądają dobrze, kiedy są oklapnięte.
Mam nadzieję, że moje włosy to przeżyją, coś z nich zostanie i kiedy się rozczeszę.
No dobra, włosy mają już troszeczkę więcej objętości. No i dostałam tutaj polecenie, że to ma być kok, ale z jakimiś warkoczami, więc coś będę improwizować. Nie wiem, tak może od boku będą warkocze i tu się będą schodzić w jakiegoś koka. No jeszcze nie wiem. Chyba zacznę tutaj od jakiegoś y, dobierańca. I głowy Bogu nic nie będą widać.
Koniec, tak? Nie.
Zajmiemy się miejscem. Tak, teraz nastąpiła mała zmiana miejsc, żebyście mogli widzieć, co ja robię tutaj po tej stronie.
Może ja będę niżej, to będzie ci wygodniej.
Niech będzie. Mm. Tutaj sobie tego tapira trochę muszę jeszcze rozpracować. O. Wezmę tą część włosów, która jest tu z przodu. Podzielę ją na dwie części. I będziemy Oli wiązać supły.
Słucham?
Supły. Takie tam supły. I teraz sobie dobieram kawałek włosów dalej. I dalej plączę.
One nie są ubezpieczone.
Będziemy ciąć.
Nie, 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 nie.
W ogóle nie wiem, czy to wyjdzie. Widziałam kiedyś taki pomysł na czyimś blogu i tak trochę wykorzystam tutaj. E, dobra, tutaj mamy, pokaż z tyłu, taki zamotaniec. A tutaj mama mówiłam, że ma tutaj krótsze włosy, coś jej wyłazi. I teraz będę to sobie tutaj jakoś przypinać.
Uwierzcie, że sama chciałabym to zobaczyć.
No i to krótsze wyłazi ciągle. Dobra, ci, co oglądali mój poprzedni filmik z tutorialem, wiedzą, że moim takim sposobem na robienie koczków jest to, że w zasadzie zbieram je sobie w garści i później przypinam. Tak będzie też w tym przypadku, z tym, że tutaj te takie supełki sobie poprzypinam i będzie zupełnie inaczej wyglądać niż w tamtym poprzednim filmiku.
No dobra, i fryzurka gotowa. Teraz tylko odrobina lakieru. Ciężko się psika. O. Przód. No dobra. I tak wygląda gotowy koczek. No, tył głowy im pokaż. I drugi boczek. Dobra, teraz jakaś... No tak, mamy nadzieję, że cokolwiek było widać na tym filmiku, bo warunki mamy takie dość niesprzyjające fryzjerstwu, można powiedzieć.
Ekstremalne, ale ty jak zwykle dzielnie się spisałaś.
Jeszcze się nie widziałaś, to nic nie mów.
Nie, no widzę, widzę.
<laughs> E, także mam nadzieję, że Wam się podobało, że fryzurka e, też Wam się podoba i spróbujecie zrobić taką w domu, o ile coś było widać na tym filmiku, mamy nadzieję, że tak. E, I jak Ola wróci jeszcze znowu do nas do Lublina, to może nakręcimy więcej wspólnych filmików, albo może nakręcimy filmiki we trzy razem z Martyną.
Tak. Mamy nadzieję, że Wam się podobało.
To już będzie wtedy...
Dajcie znać w komentarzach, co chcielibyście oglądać. Dziękujemy za oglądanie.
Pa!
Pa!